Witam ponownie wszystkie dzieci. Dzisiejsze zajęcia odbędą się również w klimacie wiosny. Wykonamy kolorowy łańcuch, który będzie dekoracją naszych okien. Wiosenne kolorowe owady będą również elementem naszej kolejnej zabawy. Wykorzystamy tym razem technikę płaską i narysujemy owady na kartce. Następnie je pokolorujemy, wytniemy i zamontujemy na naszym sznurku. Szablon naszych owadów jest dostępny pod filmem. Do wykonania dekoracji będą nam potrzebne sznurek, biały papier, kolorowy papier, kredki, nożyczki i klej. Zaczniemy od narysowania owadów. Potem je pokolorujemy. Ja kolorowałam je pisakami, akurat pisaki też mogą być. Trzeba je ładnie wyciąć. Wycięte owady odwracamy sobie na drugą stronę i smarujemy bardzo dokładnie klejem. Na kolorowej kartce układamy sobie sznurek i przyklejamy naszego owadka do karteczki z, ze sznurkiem w środku. Następnie wycinamy motylka. Teraz smaru, smarujemy klejem pszczółkę. Dokładnie. Przykleimy ją na kolorowy papier ze sznureczkiem w środku. O proszę. W ten sposób nasze owady będą tworzyć elementy łańcucha. Uważamy na sznureczek.
I proszę, nasz łańcuch jest dłuższy o pszczółkę. Została nam jeszcze biedroneczka. I tak samo smarujemy ją z, z tylnej strony klejem. Biedroneczkę nakleimy na czerwony papier. Wykładamy sznureczek i przyklejamy biedronkę. I tak powstał nasz łańcuch. Aby był dłuższy, wykonujemy kilka takich zestawów. Każdy z nich może różnić się kolorystyką. Wiele tych owadów może być na naszym łańcuchu. No cóż, pozostało nam jedynie zamontować naszą dekorację na, na przykład na karniszu okiennym, wykonać zdjęcie i przesłać do nas drogą mailową na adres wskazany na ekranie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do naszej galerii na stronie w w w kropka m g o k s kropka p l oraz na kolejne spotkanie.